W dzisiejszej Ewangelii, słuchajcie, nurtują mnie takie dwa tematy. Pierwszy z nich to rzeczywiście, czy ta Ewangelia jest o pieniądzach i o tym, czy my mamy dostawać pieniądze za naszą pracę, czy wynagrodzenie dostawać, czy nie. Bo dlaczego jest tu napisane, że jeśli darmo otrzymaliśmy, to mamy darmo dawać? A druga rzecz to czy rzeczywiście ty, ja, każdy dorosły, nastolatek, gdzie osoba w kwiecie wieku, czy starsza osoba, czy rzeczywiście ma taką moc jako chrześcijanin, jako apostoł, czyli uczeń Jezusa, wypędzać złe duchy, oczyszczać trędowatych i leczyć chorych. I chciałabym o tych dwóch z wami porozmawiać, ale bazując na tym drugim, można powiedzieć, głównym. Zobaczcie, każdy z nas tak naprawdę, także ty, naprawdę potrafisz, jeżeli jesteś ochrzczony i przyjąłeś Jezusa Chrystusa, jesteś Jego dzieckiem Boga, masz dokładnie moc Ducha Świętego i jesteś w stanie i leczyć chorych, i oczyszczać trędowatych, wypełniać złe duchy. No ale można się rodzić pytanie jak, tak? Bo nie do końca chodzi tu o wielkie, spektakularne cuda. One się dzieją i one mogą się dziać przez nasze ręce też. Ale zobaczcie, Jezus mówi, idźcie i głoście, jak gdyby dobrą nowinę, głoście, że to Królestwo Boże jest już bliskie. I o to chodzi. O ogłoszenie naszym życiem właśnie Królestwa Bożego wśród ludzi, w których żyjemy. Jak to możemy robić? Słuchajcie, co to znaczy leczenie chorych? Jak każdy z nas może to zrobić? No to rozejrzyjcie się, czy wokół was może jest chora babcia, chora sąsiadka, sąsiad, dziadkowie w jakiej są kondycji. Może ktoś z kolegów, koleżanek jest chory, złamał rękę, nogę. Czy ja mogę im pomóc? Czy ja mogę zadzwonić, odwiedzić, chwilę posiedzieć, pogadać? Ktoś złamał nogę, okej, to na przykład pograć w jakąś grę, albo poczytać książkę, albo nawet zainteresować się. Słuchajcie, śmiech dziecięcy potrafi być większym lekarstwem niż niejedna pigułka, która jest dawana ludziom starym. To jest nasz sposób na codzienne leczenie chorych, bo ja też nie jestem lekarzem i wy także nie jesteście lekarzami, ale każdy z nas ma ten dar. Co dalej w takim razie? Zwróćmy uwagę, zobaczmy wskrzeszenie umarłych. No, to już jest mocne. Kto potrafi wskrzesić umarłych? Kto to jest umarły? Ktoś, kto nie ma nadziei. Słuchajcie, brak nadziei jest śmiercią. Wiara, nadzieja, miłość. Trzy wielkie cnoty. I teraz rozejrzyjcie się, kto wśród waszych kolegów, koleżanek, może w rodzinie stracił nadzieję na to, że znajdzie lepszą pracę, na to, że coś się zmieni, na to, że będzie miał łatwiej w domu, łatwiej w szkole, na to, że ludzie go zaakceptują. Jest pełno tych osób.
I to nasze zadanie dziecka Bożego to jest trwanie przy takich ludziach, rozmowa, nie udawanie, że nie ma problemu, powiedzenie dobrego słowa, powiedzenie: słuchaj, będzie dobrze, zobacz, otrzymałeś to, to i to, można być wdzięcznym chociaż za tą jedną rzecz. Być przy takiej osobie, pokazywać jej inny świat. Nie na siłę, tylko po prostu zwykłymi słowami. Dalej, słuchajcie, oczyszczanie trędowatych. Kto to jest trędowaty? To jest ktoś, kto jest poza społeczeństwem, jest jak gdyby odsunięty, jest jak gdyby <clears throat> niezaakceptowany. Macie kogoś takiego w klasie? Wśród przyjaciół? A może nawet w domu? Ktoś, kto po prostu, nie wiem, zrzędzi, albo ktoś, kto po prostu jest trudny i został oddelegowany. My z nim się nie bawimy, nie rozmawiamy, ten ktoś jest gorszy. To właśnie Jezus wzywa nas do tego, żeby podejść do tej osoby, żeby nawiązać z nią relację. Może to jest ten pijak spod sklepu, którego mijasz, jak idziesz na zakupy kupić sobie loda. On tam siedzi i omijasz go z obrzydzeniem. Ale to nie musi być taka mocna rzecz. Naprawdę, to może być koleżanka z klasy. Jak ja mogę zmienić tą rzeczywistość? Podejść, porozmawiać, a może tak naprawdę ta osoba jest normalna, tylko środowisko, moja grupa wykluczyła tą osobę. Pogadać, wciągnąć w coś dobrego, zachęcić do zabawy, do rozmowy. I jeszcze ostatnia rzecz. Jezus nam mówi o wypędzaniu złych duchów. Słuchajcie, zły duch to jest wszędzie tam, gdzie wchodzimy w coś, co jest złe, do czego nas Jezus nie zachęca. Obgadywanie innych, kłamstwo, kradzież, nawet podbieranie takie, nie nazywamy często już to teraz kradzieżą, ale to są też takie czyny, które robimy, wiecie, na przykład jakieś złe rzeczy, które w internecie możecie oglądać, czy się nimi zainteresować. To jest jak gdyby jakieś takie trwanie w nienawiści, w tym, że ja komuś czegoś nie wybaczę. Pełno jest przestrzeni, w której zły duch działa. I teraz jak ja mogę, jak ty możesz temu zadziałać? Jak ja mogę być z tymi innymi ludźmi ze sobą w tym, tak? Czyli mówienie prawdy, ja się z tym nie zgadzam, albo ja nie chcę w to wchodzić, to nie jest dobre. Nie osądzanie kogoś, tylko pokazanie swojej postawy. Ja w to nie wchodzę. I zapewniam was, że ludzie, wasi koledzy zaczną się zastanawiać, dlaczego tak robisz. I tu nie chodzi, że dzisiejszy chrześcijanin ma iść na ulicę i wołać: Jezus Chrystus żyje, ludzie nawracajcie się, bo jak nie, to piekło was czeka. Bo to nie o to chodzi. Jezus nas dziś zachęca do tego, żebyś swoją codziennością pokazywał, że Królestwo Boże zaczyna się tu. I każdy z nas ma tą moc Jezusa Chrystusa, żeby to robić.